Prima donna girl, fill the void up with celluloid. Take a picture.
Hej, witam was wszystkich serdecznie w tym nowym, takim szybkim vlogu jakby informacyjnym, w którym chcę oznajmić wam coś i coś wam pokazać. Otóż ten weekend mnie nie będzie, za chwilę, dosłownie za tak mniej więcej godzinkę, może dwie, wyjeżdżam do Wrocławia. A dlaczego tam jadę? Ponieważ jadę na urodziny CD-Action 18, które odbędą się właśnie w ten weekend. I co chcę wam ogłosić? Przez cały weekend mnie nie będzie, może tam będę trochę na fejsie, na komórce, ale to tylko tyle. Będę u Moni Shea, ponieważ Monia i ja się wybieramy także właśnie na tą urodziny, a także Mickie, a także ktoś jeszcze. I właśnie w końcu to była też taka motywacja w końcu do kupienia tego aparatu. Jednego teraz go odpakowuję, oficjalnie takie odpakowywanie. Nie wiem, może tutaj będzie nas słyszeć tam właśnie jakieś sygnały wiadomości tam na fejsie, bo z kimś też piszę. I uwaga, uwaga, wielki taki unboxing. Tutaj uwaga, już folia leci z aparatu, uwaga. Jej, tutaj piękny aparat, nowiutki. Olympusa. Nie no, powiem wam tak, że prezentuje się nieźle. Ogólnie miałam takie 5 do wyboru, takie głównie tam jak byłam właśnie. Między takimi głównie pięcioma był spór, ale nie, po prostu zdecydowałam, że i ktoś mi także doradził, że ten jest najlepszy właśnie z tych, równie drogi, szczerze mówiąc. I po prostu mi się strasznie podoba, nie tylko z wyglądu, ale ogólnie z tych wszystkich cech. Tutaj jest ładowany na akumulator, tam ma już włożoną pamięć, tam 8 giga. Także myślę, że sprawdzi się, zobaczymy. Ogólnie ja po tym jak przyjadę do Moni, to na pewno go tam obczajmy, będziemy go musiały naładować. Oczywiście. Także myślę, że się sprawdzi, zobaczymy jak to będzie wszystko w akcji. <laughs> Dobrze, ale właśnie... <laughs> Pozdrawiam serdecznie osobę, z którą teraz piszę. Myślę, że ona wie, że ją pozdrawiam, także ją pozdrawiam. No i dziękuję wam za uwagę. Także jak mówię, nie będzie w ten weekend oprócz właśnie tego filmu teraz, który widzicie, które za chwilę pewnie wyślę szybko na Face'a, po prostu obrobię w kantocie i tak dalej. I tak. I po prostu mam nadzieję, jeśli wy też będziecie na urodziny CD-Action, to proszę bardzo, szukajcie nas, będziemy się kręcili w sobotę w 4 osoby, w niedzielę we dwie, chyba jedynie z Monią będziemy, ale nas szukajcie, tam proście nas o autografy, będziecie mogli mieć skieta, prosić autograf, na pewno go wam da z chęcią na papierze toaletowy, tak jak dla Iwana. <laughs> Także ludzie, z wami do zobaczenia właśnie jutro. A was serdecznie pozdrawiam, mam nadzieję, że będziecie mieli równie udany weekend co ja. I mam nadzieję, że nie możecie się doczekać na kolejne filmiki. Boże, jak ja mówię niewyraźnie. Czasami. No i tak, do zobaczenia. Po prostu. Cześć. Pa, pa.